Alert, alert! Odpalamy protokół zwrot akcji stulecia. Zapomnijcie o wszystkim, co do tej pory myśleliście. Saga o klątwie tańca z gwiazdami i rzekomym romansie Agnieszki Kaczorowskiej właśnie wywróciła się do góry nogami. Przez ostatnie tygodnie cała Polska żyła rzekomym romansem Agnieszki z jej tanecznym partnerem. Wszyscy z troską i współczuciem patrzyliśmy na jej męża, biednego, zdradzanego Maćka Pele, a on, on w tym czasie po cichu prowadził swoją własną sekretną grę. Do sieci, jak donosi Pudelek, wyciekło zdjęcie. Zdjęcie, które zmienia absolutnie wszystko. Na tej szokującej fotce widzimy słodko śpiącego w łóżku Maćka Pele, a tuż obok niego robiąca sobie z nim selfie zupełnie inna obca kobieta. To nie jest żart. Kim jest ta tajemnicza pani? To Patrycja, była dziewczyna byłego męża Kasi Skrzyneckiej. Tak, wiemy, to jest skomplikowane. Witamy w małym, hermetycznym świecie polskiego showbiznesu, gdzie wszyscy znają wszystkich. Co tu się dzieje? Dlaczego ona robi sobie zdjęcie ze śpiącym mężem Agnieszki Kaczorowskiej? Czy to jest ostateczny dowód na zdradę? Czy to jest zemsta za rzekomy romans Agnieszki? A może oni wszyscy prowadzą otwarty związek? Tyle nowych, fascynujących teorii. A najlepsza jest reakcja samego Maćka Pele. Zapytany o to zdjęcie z udawanym anielskim zdziwieniem pyta w internecie, czemu ktoś robi mi zdjęcia jak śpię? Nie wiemy, Maćku. Może zapytaj koleżankę, która leży obok ciebie i trzyma w ręku telefon. To jest po prostu mistrzostwo absurdu. Cała Polska analizuje chemię Agnieszki na parkiecie, a w tym czasie jej mąż? No właśnie, co on tak naprawdę robi? My w Alercie Celebryckim jesteśmy wstrząśnięci, ale i absolutnie zachwyceni. To jest plot twist, na który nie byliśmy gotowi. To jest lepsze niż jakakolwiek telenowela. Czy to jest ustawka, żeby odwrócić uwagę od Agnieszki? Czy to jest prawdziwy skandal i dowód na zdradę? A może oni wszyscy prowadzą otwarty związek? Tyle nowych, fascynujących teorii. Co myślicie o tej niesamowitej aferze? Kto tu jest ofiarą, a kto katem? A może wszyscy grają w jedną wielką, skomplikowaną grę? Czekamy na wasze teorie spiskowe i subskrybujcie, bo ta saga jest z czystego złota.